Witajcie w mojej pierwszej recenzji z tej oto serii LEGO. Seria ta zniknęła w 2010 roku. Jeśli powiem, że była lepsza od Hero Factory, to już wiecie, o co chodzi. Chodzi o Bionicle. I w tym odcinku pokażę wam tego oto stwora, który nazywa się, już wam mówię, jest to Krika o numerze katalogowym 8694. No i zaczynamy od instrukcji. Instrukcja jest mała, jak to do Bionicla. Zestaw ten pochodzi z 2008 roku, więc jest dosyć stary. Tak. Instrukcja ma 18 stron i spis elementów mamy dalej. Następnie mamy możliwość połączenia Kriki z tym takim i inne zestawy. I jeszcze inne zestawy. Trzeba przyznać, że w 2008 roku zestawy Lego Bionicle były bardzo ciekawe. No i Lego Club i jest taka tutaj rzecz, bo w 2008 roku nie było jeszcze tego chłopca, prawda? Nie ma go tutaj jeszcze, ale bo w 2010 roku się już pojawił. Albo nawet i nie, w 2010, tak, w 2010. No ale teraz już przejdźmy do samego Kriki, który jak widzicie jest dosyć chudy i co za tym idzie dosyć ciekawy. Ciekawą rzeczą są te odnóża, te tylne też. Głowa jest również ciekawa, ma ciekawe oczy, jest ruchoma jak większość ciała. No i może on również ruszać tym działem, ale także może strzelać z działa, jednak nie w ten sposób.
By wystrzelić, wystarczy po prostu nacisnąć, ponieważ wtedy nic się nie dzieje. Trzeba zrobić to energicznie, w ten sposób. Tak. Im energiczniej to zrobicie, tym dalej poleci pocisk. Pocisk wygląda dosyć ciekawie. Zielony jest, ale istnieją również odmiany czarne. No tak, no. I tutaj możemy przyczepić w to miejsce tu, można przyczepić tego małego Bionicla. To wygląda, jakby miał takiego kolegę. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć z tyłu Bionicla. No i to byłoby na tyle. A więc teraz jeszcze przyszedł czas na pojazd dnia. Pojazdem dnia zostaje ten oto pojazd, tak. Jest to Separatist Shuttle o numerze katalogowym nie wiem jakim, zapomniałem. No, tutaj jest otwierany kokpit, jest droid i najciekawszą rzeczą są te drzwi rozsuwane, które wcale nie rozsuwają się za pomocą palca bezpośrednio, a za pomocą tego oto pokrętła. Są tam koła zębate, które dotykają kolejne koła zębate, a te dotykają zębatą szynę, która jest przyczepiona do zębatego koła. Znaczy do zębatych... Ach, jeszcze raz. Tutaj są koła zębate, które dotykają kolejne koła zębate, a tamte koła zębate dotykają szynę zębatą, która jest przyczepiona do drzwi. O, tak. Tutaj trochę źle zrobiłem, bo to powinno być tu, a to tu, ale trudno. No dobrze, ale coś się rozgadałem trochę chyba za bardzo na temat tego pojazdu dnia. W końcu to tylko pojazd dnia. A teraz coś się stało z... Już. Już się naprawiło. W takim razie komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie, polecajcie i pa pa.